No i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Motocyklowych Przygód. Dawno mnie tutaj nie było, no ale to jest jakby spowodowane przerwą zimową. Święta, Nowy Rok, wiadomo. Troszeczkę pochorowałem, troszeczkę wiele innych spraw życiowych, że tak powiem, prywatnych się pozmieniało. Mam nadzieję, że najlepsze. A dzisiaj co? Jeździć dalej nie możemy, ponieważ no jakby wieje i leje, także nie jest to pogoda na jazdy motocyklem. Mam nadzieję, czego sobie i Wam życzę, pogoda na jazdę i na jakieś pierwsze podróże, wyjazdy, wyprawy przyjdzie niedługo. A dzisiaj zajmujemy się, moi drodzy, przyczepą, która ma być docelowo przerobiona, może nie przerobiona, ale dostosowana do tego, abym mógł sobie spokojnie wsadzić na nią motocykl. Więc tak, przyczepa jak widać, widać czy nie widać? No to światło tutaj to w ogóle jest tragedia. Przyczepa naszej polskiej produkcji TEMARED ECO Plus. Zakupiłem ją chyba bodajże w zeszłym roku, jakoś tak. Przyczepa jest nowa, przejechała ze mną już parę tysięcy kilometrów, bo kilka razy byłem z nią w Polsce, że tak powiem, jakieś tam przeprowadzki i tak dalej, i tak dalej. Docelowo potrzebuję tą przyczepę tylko i wyłącznie po to, żeby gdzieś tam jakieś swoje prace ogrodowe wykonać i przewieźć, wiecie, jak to na wiosce, jakiś tam kawałek drzewa, jakieś tam takie różnego pierdoły typu. Ale tak, ja przyczepę motocyklową mam, jeszcze posiadam, ona będzie wystawiona na OLX. Tak, będzie na sprzedaż. Dla zainteresowanych, jak to wygląda, link podam pod filmem. No i cóż, stwierdziłem, że przyczepę tą będę też chciał zrobić w ten sposób, żeby można było gdzieś tam Zabrać ze sobą motocykl, bo różnie to bywa, czy na serwis, czy gdzieś jakaś dalsza przejażdżka, że tak powiem, z rodziną, to nie zawsze jest okazja i szansa, żeby wszystkich ich zabrać, no bo wiadomo. Dlatego postanowiłem pokupywać troszeczkę rzeczy związanych z przeróbką tej przyczepy. Tak jak widać tutaj stojak na przednie koło motocykla, jakiś tam najazd, co tutaj jeszcze? No jakieś tam oświetlenie dodatkowe, ponieważ u mnie w samochodzie bardzo, bardzo, bardzo słabo ją widzę w lusterkach i tak się zastanawiam, czy gdzieś tutaj nie zamontuję tych obrysówek, czy na końcu, czy na błotniku. Nie wiem, jeszcze muszę to przemyśleć. W każdym bądź razie zacząłem sobie już tutaj działać. Właśnie jak widać, montować ten, jak to nazwać? Zaczep przedniego koła? Nie. Uchwyt przedniego koła motocykla. No pasuje mi to, powiedzmy, że idealnie. Generalnie ten płaskownik tutaj pierwszy chciałem mieć go tutaj, no ale tutaj przechodzi pod podłogą taka metalowa część ramy i po prostu nie wyda mi to, a że są już tutaj obok gotowe dziury, że tak powiem, gdzieś na środku, więc postanowiłem to zamocować tutaj. To i tak trzyma się bardzo sztywnie, bardzo dobrze to wszystko wygląda. To ma mi tak naprawdę tylko pomóc w utrzymaniu motocykla w pionie. Dodatkowo gdzieś tam jeszcze chciałem jakieś uszy zamontować na pasy, co mi się też przyda, to nie tylko w transporcie motocykla, ale w transporcie różnych innych rzeczy. Od razu mówię, że nie mam zamiaru przewozić tutaj rzeczy jakichś takich typowo budowlanych i ciężkich, bo przyczepka jest do 750 kg, ale powiem Wam szczerze, że miałem ostatnio okazję przeprowadzać kogoś i no była, powiedzmy, zapakowana te 300-350 kg i to był chyba dla niej maks, bo o ile ona jest nowa i jest bardzo dobrze wyważona i bardzo dobrze się prowadzi samochód z tą przyczepą, o tyle myślę, że 750 kg to ona nie wytrzyma, to jest jakiś śmiech.
To jest wszystko tak cienkie, tak wszystko pracuje. W ogóle ten zaczep tutaj, nie wiem, czy wy to będziecie widzieć, to pozostawia wiele do życzenia. Tak cienką blachę zastosowali tutaj, że naprawdę 750 kg to nie. Myślę, że waga mojego motocykla to jest jakieś 250 kg. Na spokojnie można będzie zapakować motocykl i go gdzieś tam ciągnąć. Obawiam się jeszcze tylko jednej rzeczy, ponieważ przyczepa ma 2 metry długości, a motocykl ma długości powiedzmy 2 metry 10 i obawiam się, że do przejazdu z motocyklem będę musiał ściągać tylnią burtę. No ale zobaczymy, jak to wszystko wyda. Nawet gdybym miał ją ściągnąć, to i tak niczemu nie szkodzi, ponieważ belka z lampami i tablicą rejestracyjną jest poniżej, więc cóż, bierzemy się za robotę, szkoda czasu. Tak jak mówię, ja sobie już tutaj zacząłem dubać. No i lecimy z koksem. Mam jeszcze na niej zamontowany stelaż, ponieważ no jak widzicie tutaj no mało miejsca mam w tym garażu. Warunki są takie, jakie są. Chciałoby się to inaczej wszystko mieć, no ale niestety. Dobrze, że i tak jest kawałek jakiegoś tam garażu na ten motocykl i tak dalej, i tak dalej. Obecnie motocykl stoi na zewnątrz, przykryty pokrowcem, ponieważ leje i wieje niesamowicie, ale myślę, że to nie zaszkodzi, jak postoi tam chwilę. Ja sobie tutaj troszeczkę jeszcze popracuję. Mam zamiar dzisiaj właśnie dokończyć ten zaczep przedniego koła. Zaczep, no zwał jak zwał, wiecie o co chodzi. No i myślę, że porobię sobie gdzieś tutaj te uszy na pasy. Aczkolwiek nie wiem, czy najpierw nie wprowadzę motocykla na tą przyczepkę i gdzieś tam sobie zobaczę, w których miejscach najlepiej by mi pasowało zrobić te uszy, żeby ten pas jak najbardziej w odpowiedni sposób był zamontowany. Dobra, lecimy z koksem. Dobra, co my tu mamy? To mamy zamontowane, w sensie przewiercone, tak? Tak, przewiercone. To zostało mi tylko jeszcze złapać to od spodu. Tutaj to mam też połapane, już podokręcać. Na razie to wszystko tak, że tak powiem, prowizorycznie jest połapane, ponieważ gdyby mi coś tam nie pasowało i tak dalej, ale myślę, że tutaj się już nic nie wydarzy.
Tak, no jeszcze mi zostało do przewiercenia tutaj te dwie dziury, śruby, podkładki, nakrętki, poskręcać to. To i tak będzie demontowalne, więc nie robi mi to żadnej różnicy. Tutaj jak widać próbowałem przewiercić się i przewierciłem się, ale jest pod spodem akuratnie, pod spodem idzie kawałek ramy, taka poprzeczka, więc no nie wyda mi to, więc w każdym bądź razie wiercimy to tutaj dalej. Tak, to mamy tu wszystko, tu mamy wszystko, dobra. No to jedziemy. Cyk jest. Czemu mi to tak? Może ja sobie wsadzę tutaj śrubę. O, żeby mi to nie uciekło w razie czego. Dobra. Tak, jedną śrubę mamy tutaj, drugą śrubę mamy tutaj. Ja myślę, że sobie tutaj chyba jeszcze zrobimy taką faskę, ponieważ te śruby łańcuszkowe. Tylko teraz tak, mamy choinkę, mamy choinkę. Ok. Co tak strzeliło? Myślałem, że coś się zepsuło. Tak. Dobra. Teraz to ładnie będzie dociągać. Pod spodem mi przyjdzie połapać to wszystko. Ja sobie muszę poszukać nakrętek. Potrzebuję nakrętek raz, dwa, trzy, cztery. Od spodu oczywiście chcę zamontować takie szersze podkładki. Tutaj już mam dwie przygotowane pod spód i tutaj mam następne dwie. Teraz jeszcze nakrętki do tego. Nakrętki muszę poszukać.
Oj, Boziu, Boziu, tutaj też jest wszystko. Tutaj też jest wszystko, tutaj widać jeszcze jest ten najazd, który, że tak powiem, to działa, wiecie w jaki sposób, nie? Tu się najeżdża kołem i to się tu pyk przestawia. Tu mamy oczywiście do odpowiedniego rozmiaru opony regulację. To działa po prostu na takim zwykłym, zwykłym wałku. No ale to później na koniec sobie zamontuję, jak już będzie wszystko, że tak powiem, poskręcane. Co ja miałem? Aha, miałem nakrętki poszukać i nakrętki miałem poszukać i... Matko Boska, tu jest wszystko, tu jest naprawdę wszystko. Śrub mamy dziesiątki, ale nakrętek raczej nie, ale za chwilę zobaczymy. Muszę poszukać tutaj w tych moich pierdach. No, powiem wam, ciężka sprawa będzie z tymi nakrętkami. Nie wiem dlaczego. To nie jest to. No, ciężka sprawa. Może tutaj coś. Tu nic nie widzę takiego. Tutaj też nie. Tutaj też nie. Tutaj może coś. Tu nie, tu nie. Tu są jakieś... Co tu jest? Tutaj nie ma. Tutaj też nie ma. Oj Boże, co to się tutaj wydarzyło? Kurde. Masakra, wy też macie taki burdel w garażach? Powiedzcie mi. Ja rozumiem, że gdzieś tam porządek musi być, ale gdzieś go się tam staram zawsze trzymać. No ale niestety z braku miejsca też jestem zmuszony niektóre rzeczy upychać gdzie się da. No i stąd też robi się burdel, a po drugie nie ukrywajmy, w ostatnim czasie, jak już mówiłem, dużo rzeczy się wydarzyło i gdzieś tam tylko przychodziłem, coś tam albo zabierałem, albo dopakowywałem do tego garażu. Co tutaj jest? Co tutaj jest? Oj Boże, klucze dynamometryczne. Co tutaj jest?
Jakiś stary telefon. Zobaczcie, jaka technologia LG. Prehistoryczny. Jakaś stara bateria z kamery chyba. Nie, no nie mam takich nakrętek. Serio? Nie mam takich nakrętek? Oj Boże, Boże. Co tutaj mamy? Nie, no muszę się wziąć za... Muszę się wziąć tutaj kiedyś za porządek. Tutaj nie. Tutaj nie. O Boże. Tutaj nie będę miał nakrętek w tej skrzynce, ale co? To bym musiał wywalić to wszystko. Zaraz zobaczymy. Dobra, ja sobie tutaj poszukam i za chwilę wracam. Nie będę przecież zanudzał was szukaniem nakrętek. No i tak, moi drodzy. Tak jak przypuszczałem, film z serii Przerabiamy przyczepę Teramed na przyczepę motocyklową będzie się składał niestety, ale z kilku odcinków, z kilku części, a to tylko dlatego, że dzisiaj przyszło mi przerwać trochę pracę, dlatego że no niestety nie znalazłem tych nakrętek, takie jakie potrzebuję. Mam wszystkie inne, ale niestety, jak to zawsze bywa, tych co potrzebuję to nie mam. Czeka mnie wizyta w sklepie, myślę, że najszybciej zrobię to jutro, ponieważ dziś jest niedziela i już jest godzina no, po 18, więc nie ma sensu. Dlatego będę powoli sprzątał tutaj troszeczkę, bo nie mogę się tu odnaleźć. Ale w międzyczasie jeszcze mam do Was takie pytanie, ponieważ mam zamontować zamiar takie oto obrysówki, a to tylko dlatego, tak jak mówiłem wcześniej, no nie widzę tej przyczepki dobrze, gdzieś tam jadąc nocą w lusterkach swojego samochodu. I teraz tak, mam pytanie do Was odnośnie elektryki. Może ktoś z Was jest tutaj jakimś elektrykiem. Ja wiem, że to nie są jakieś takie trudne rzeczy i tak dalej. Ja elektrykiem nie jestem, ale zobaczcie. Mam tutaj dwa przewody, czarny i biały. To chyba kolor to akurat nie ma znaczenia. No i co? I gdzieś bym się chciał to wpiąć w przewód, który idzie mi tutaj po ramie z instalacji do oświetlenia z tyłu przyczepy. Miejsce że tak powiem, do podpięcia się mam, ale teraz jak to podpiąć? Bo o ile przewód, który będzie szedł do świateł pozycyjnych, Gdzieś tam się połączy. Tak myślę, na chłopski rozum. Jeżeli... Tylko proszę się nie śmiać, tylko proszę mi pomóc i poprawić ewentualnie. Jeżeli się jednym przewodem podłączę pod przewód, który idzie do świateł pozycyjnych, to skąd wziąć ten minus, tą masę tak zwaną? Do tego nie potrafię tutaj jakby ogarnąć. A nie chciałbym gdzieś tam, bo ja to pewnie zrobię na zasadach prób i błędów, a nie chciałbym popalić niczego, bo no nie fajnie będzie. No, także jeżeli ktoś może mi pomóc, to bardzo proszę o komentarze. No i tak myślę, zobaczcie. Tak myślę, że chyba najbardziej to bym widział to tutaj. Nie, tak odwrotnie, no akurat mam nie tego, bo to z przodu musi być białe, z tyłu czerwone, ale generalnie chodzi o to, że chyba zrobiłbym to w ten sposób, czy w ten sposób. Nie wiem, może to wystawać tak poza obrys? Jak myślicie? No chyba może, nie? Chyba się nikt tam nie dosra do tego. No bo tutaj z tyłu jakby... no za bardzo tu mi nic nie da, ja tego i tak nie będę widział w lusterkach. Tutaj nie bardzo, bo jest, że tak powiem, te klamry od zamykania tylnej burty i myślę, że najodpowiednim miejscem będzie zamocowanie tego tutaj. I tutaj też bym sobie puścił kabel do środka, a przewód idzie mi tutaj dokładnie po ramie, więc będę to miał ułatwione i myślę, że tak, chyba to będzie miejsce najbardziej adekwatne na to. No tak. Nie wiem, tak to jakoś tu wypośrodkuję. No chyba tak to zrobię. Także jeżeli macie jakiś pomysł na to, jak to podłączyć, może nie fachowo, ale jakoś tak mądrze, żeby to zdało egzamin, to bardzo proszę, piszcie w komentarzach. No a co, na dzisiaj już by było na tyle, ponieważ no jak widzicie, rozpierdol mi się tutaj zrobił. No i nie dokończę tego. Nakrętki znalazłem, ale to są ósemki, a ja potrzebuję dziesiątki, więc cóż, na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się i do następnego razu. Cześć. Dobra, żeby nie było tak krótko, to jeszcze rozpakujmy ten najazd, który kupiłem, bo on mi też dopiero teraz niedawno przyszedł, jeszcze tak naprawdę nie wiedziałem, nie zdążyłem go zobaczyć, co to jest. Dajmy tutaj panie jakieś kleszcze. Utnij pan tą trytytkę. Dobra, co my tu mamy? Aha, bo tutaj jest jakaś...
Aha, no bo tutaj to musimy przyłożyć jakby na przyczepkę, żeby to się tutaj nam nie obsunęło. Ok, to już wiemy, o co chodzi. Tutaj nam dołączyli jeszcze jakiś, no proszę, pas, który pewnie niczego... O, cicho, cicho, cicho. Tu mam nakrętki. Cicho, tu mam nakrętki. Ile mamy tych nakrętek? Raz, dwa. Ty, no to przecież to są te nakrętki. A to możemy poskręcać później. Tak? Dobrze mówisz? Pokaż mi to. Tak? Hehe, cyk, elegancko. Czyli, moi drodzy, wracamy do gry. Ale dobra, jeszcze zobaczmy tutaj, co tu jest. Co tu jest napisane. Aha, instrukcja obsługi, jak to zamontować. No tak. No dobra. To czyli nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Jedziemy dalej. Jeżeli chodzi, przepraszam was, że tak siorbam, ale zakatarzony jestem tak, że masakra. No, sam najazd taki solidny. Niby ma wytrzymać do 350 kg. No zobaczymy. Tutaj jest jakiś taki ryflowany, antypoślizgowy. No, będzie dobrze. Dobra, to co? To montujemy to dalej. Zabieramy się za robotę.